Cześć Wam. Wiecie, jaka jest najbardziej niezwykła rzecz, jaką Polacy mogą zazdrościć Niemcom? Słuchajcie, jest to Orlen. Ale nie o stacji paliw chcę Wam teraz powiedzieć. O ładowarkach, bowiem na tej automatycznej stacji paliw są właściwie dwie ładowarki podwójne właśnie sieci Orlen Charge. I żeby było ciekawiej, po pierwsze są one dostępne w innych sieciach roamingowych, więc nie trzeba mieć aplikacji Orlenu. Po drugie są to no, naj, najlepsze ładowarki, jakie znam, czyli Alpitronic Hypercharger. No i po trzecie, zobaczcie na moc. To jest ładowarka Hyc trzysta, czyli dobrze myślicie, ma trzysta kilowatów razy dwa, więc no jest to, że tak powiem, troszkę mocniejsze niż to, co najczęściej Orlen ma w Polsce. Orlen ma tylko dwie ładowarki o takiej mocy. No i jest daszek, jest kamera. Tutaj nie widzę żadne, żadnego kibelka ani nic, więc jeżeli chodzi o infrastrukturę, to jest, to jest cienko, no ale sama to, że ma, mamy daszek, oświetlenie, to już jest coś i monitoring. A tam za tymi krzakami jest jeszcze ładowarka Tesli, ładowarka Ionity, czyli łącznie tutaj mamy około trzydziestu punktów ładowania. No i cena. Cena akurat tutaj nie jest za niska. Nie mogę zna-, nie mam aplikacji Orlen Charge w Niemczech. Na aplikacji Ionity, znaczy na aplikacji Shellu to jest osiemdziesiąt eurocentów, ale z tego co wiem, to najczęściej Orleny kosztują między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt eurocentów, czyli dwa z haczkiem do dwa osiemdziesiąt za sto kilowat, za kilowatogodzinę. No tutaj akurat nie ma jakiejś specjalnej przewagi. To tyle ode mnie. Trzymajcie się. Pozdrawiam.